Siema wszystkim, zamówiłem e, piecyk Goldbrunn e, dwa tysiące. Ci, którzy śledzą mojego Instagrama, już wiedzą, bo wrzucałem. E, otwierałem go, żeby zobaczyć, o co kaman. Śmieszne, ale wyglądają profesjonalnie. Mamy to. Już nie mogłem się oczywiście doczekać. Już go rozparcelowywałem, ale wszystko powsadzałem prawie tak jak było, oprócz tej folii. I dzisiaj będziemy się nim bawić. Także zapraszam na film.
No i tak, piec w środku wygląda tak. Tygiel w zestawie grafitowy, toczony. Tam w głębi widać termoparę. To jest jakaś ceramika na zewnątrz. Tutaj od góry jest dość trwa, twarda włóknina ceramiczna. Co do samego sterownika, wydaje mi się, że to jest zwykły Chińczyk, taki jak ja używam, tylko tam trochę pewnie przebrandowany. Ale nic nadzwyczajnego, nic specjalnego. Wstałem dziewięćset stopni, będziemy wypalać piecyk. Sam piec nagrzewa się całkiem szybko. No i oczywiście, jeżeli jest pusty, tutaj trzysta stopni, myślę, że około dziesięć minut to zajęło. Tutaj ten dymek, który widzieliście, to jest wypalana, wypalany tygiel i samo wnętrze, wnętrze pieca. To musi trochę podymić. No i tutaj około dwudziestu minut, tak na oko oczywiście. Tu już mamy ładne dziewięćset stopni. Wszystko się unormowało, tygielek jest ładnie czerwony. Także możemy wziąć się za, za przytapianie. Tu mam trochę sreberka rafinowanego. Także będziemy je ładować do tygla trochę. Taki, że tak powiem, pierwszy, pierwszy strzał. Srebro ma temperaturę topnienia dziewięćset sześćdziesiąt, tam chyba jeden. Tu na sterowniku pieca jest ustawione dziewięćset.
Parła się.
W związku z tym jest spora niedokładność tej temperatury. No ale to może kwestia jeszcze stabilizacji, może trzeba, trzeba było go dłużej podtrzymać po prostu. No ale Będę to testował jeszcze. Planuję może jakiś mosiądz. No i na pewno chciałbym sprawdzić, czy, czy uda się stopić miedziuchę.
No kurwa, nie wiem jak.
No i tutaj ładuję kilka łyżeczek srebra. To jest srebro rafinowane.
No idź mi kurwa.
No jeszcze tutaj wylej na system.
Także duża objętość, mała masa. Przy topieniu wyjdzie tego malutko.
Jeszcze, jeszcze w środku może podmuchnąć.
No ale na pierwszy, na pierwszy strzał myślę, że myślę, że akurat.
Próbowałem.
Używam e, takich wlewek grafitowych. Po lewej stronie na dole widać. To są e, grafit kupiony na, na AliExpress w jakiejś tam rozsądnej cenie. Wcześniej nie mając pieca, a chcąc się trochę pobawić właśnie ze srebrem, e, topiłem je w tych wlewkach grafitowych i tam zostało e, sporo boraksu, co jest dość problematyczne przy, przy odlewaniu takich sztabek, bo zaraz zobaczycie, jaki jest ten problem.
<laughs> Odkurzaczem potem.
Ta, ta sztabka nie chce po prostu wychodzić. Więc jeżeli przetapiacie, a, a nie rafinujecie, to, to jak najmniej tego boraksu, jak nie wcale. Tutaj w ogóle nie było sypane boraksem.
Robimy się farbę.
Wlewki standardowo, to zaraz zobaczycie, trzeba trochę podgrzać.
No to się, a tu też jest taki kołnierz taki na, na całym takim kołnierzu.
Jedziemy z palnikiem, ile, ile wlezie. Im wyżej, im cieplej, tym tak naprawdę lepiej. No i korzystając z okazji, subskrybujcie, komentujcie i standardowo zostawcie łapkę w górę. Tam jeszcze był jakiś szachen, machen, czary mary z dzwoneczkiem, żeby, żeby dostawać powiadomienia od YouTube'a. Bardzo polecam, żeby to zrobić, żeby niczego nie, nie przegapić. I jeszcze dopowiem tylko, że w, w zakładce o mnie jest mój mail, gdyby ktoś chciał w jakiejś sprawie napisać, to, to śmiało. Tutaj widać to, o czym mówiłem przed chwilą. Problem z, z boraksem we wlewce. Srebro zastyga, boraks zastyga. Boraks robi się bardzo gumowy, twardy, to jest szkliwo. W związku z tym taka, taka sztabka nie chce za bardzo wyjść z formy. Trzeba to podgrzać, topić ten boraks, żeby on był jak najbardziej miękki i płynny. No i dopiero można, można tą sztabkę, sztabkę wyjąć.
O, fajne. <laughs>